Cześć, witam wszystkich. E, mam na imię Paulina, jak już zapewne wiecie, bo trafiliście tutaj z mojego bloga. E, postanowiłam nagrać swój pierwszy filmik, a jako że biorę udział w projekcie Denko, to chciałam Wam pokazać swoje zużyte kosmetyki i powiedzieć kilka słów na ich temat. Także zapraszam do oglądania. Pierwszym kosmetykiem, który chciałam Wam pokazać, e, niestety nie zużytym do końca, jest to pianka Gillette. E, użyłam ją może dziesięć razy i niestety popsuł się w niej dozownik i pomimo tego, iż pianka jest w środku, nie da się jej stamtąd wydobyć. Pianka jak pianka, szału nie było, jest to wersja z masłem shea albo shea, jak wolicie. Um, także ja teraz używam pianki z Isany. Um, co prawda to chyba jest żel, chciałam powiedzieć, ale ja używam pianki z Isany i jestem bardzo z niej zadowolona, także polecam Wam ją różnie, również. Kolejnym kosmetykiem, który chcia- zużytym, który chciałam Wam pokazać, to jest dezodorant z Alterry. Jest to wersja z żożobą, jojobą, czy jakkolwiek i szałwią. Bardzo fajny dezodorant, bardzo ładnie pachnie, uwielbiam ten zapach. Niestety nie utrzymuje się zbyt długo, ale mimo wszystko zapach jest super i bardzo, bardzo serdecznie Wam go polecam. Kolejna rzecz to będzie mm, pianka z Rival de Loop. Pianka to jest z wyciągiem z ginkgo i ogórka. Um, ogólnie nic specjalnego. Nie radzi sobie niestety z tuszem wodoodpornym. Um, no i ogólnie można ją wypróbować, ale no wiecie, rozumiecie. Kolejny produkt również do mycia twarzy jest to żel micelarny z Biedronki, wszystkim na pewno bardzo dobrze znany. Um, także chyba niewiele muszę mówić na jego temat. Może nie radzi sobie właśnie jakoś rewelacyjnie również z makijażem wodoodpornym, ale za tę cenę na pewno, na pewno warto go wypróbować, bo jest całkiem, całkiem ok. Kolejny produkt, będzie to produkt do włosów, mianowicie maseczka, które u mnie ciężko schodzą, no ale udało się. Jest to maseczka z Biowaxu. To jest intensywna regeneracja, odbudowa osłabionych włosów i plus proteiny mleczne. Ogólnie tę maseczkę należy nakładać na trzydzieści minut i potem ją spłukiwać. U mnie to jest tak, bywało różnie z tą maseczką, no ale starałam się jej tak używać. Ogólnie jest ok, aczkolwiek na pewno wypróbuję jeszcze jakąś z tej firmy. Może niekoniecznie tą, zobaczymy. Kolejny produkt niestety okazał się być strasznym bublem yy, i ja nie polecam, a mianowicie jest to z Marionu ocet yy, z malinami. On ma nabłyszczać nasze włosy yy, i nadawać im takiej sypki, no wiecie, o co mi chodzi, słowa mi zabrakło. Yy, Jest taki sobie. Moje włosy niestety się po nim nie błyszczały jakoś specjalnie. Mam jeszcze ten ocet z Yves Rocher, który ma podobnie działać. Bardzo jestem ciekawa. Tego mam jeszcze jedno opakowanie. Myślę, że zużyję z racji projektu Denko, ale szału nie ma. Nie ma, nie ma. Kolejna rzecz, również z firmy Be Beauty. Wracam znowu. Jest to stara wersja peelingu do stóp. Powiem Wam, że teraz jest nowy peeling i zupełnie jest inny od tego. Ten jest dużo, dużo lepszy. Szkoda. Hmm, ale widać to, co dobre, musi się skończyć. Um, ten był dużo, dużo bardziej szorstki i dużo lepiej ścierał ten martwy naskórek ze stóp. Także bardzo dobry produkt. Ten, który jest aktualnie z Be Beauty, jest ok, ale na pewno nie jest tak dobry, jak był ten. Kolejna rzecz, którą udało mi się zużyć, to krem nawilżający z Isany. Nie, z Isany? Z Iwostinu, jeju, przepraszam. Firmy Iwostin, to on jest taki rozcięty już tutaj. Jest to wersja nawilżająca. Zużyłam go już jakiś czas temu. Um, ogólnie ok, ale to taki lekki bardzo krem, także dla kogoś, kto potrzebuje słabego nawilżenia, a w moim przypadku ja potrzebuję trochę większego, także raczej na razie nie wrócę do tego kosmetyku. Mam jeszcze kilka innych. Um, ja jestem maniaczką zużywania, używania jak, najdu- jak największej ilości żelów pod prysznic. W łazience mam chyba z pięć, bo nie lubię myć się codziennie tym samym. Nie lubię monotonii. E, także pokażę Wam e, kilka teraz żeli pod prysznic. Pierwszy, nie będę tutaj rozszyfrowywać, jak się nazywa ta firma, bo zawsze mam z tym problem, także przeczytajcie sobie. Jest to wersja limonkowa. Bardzo ładny zapach, dobrze się pienił. E, wersja wegańska. E, te, ten kosmetyk jest wegańskim kosmetykiem, także mm, dla mnie okej, ale no wiecie, rozumiecie. Kolejny również z tej samej firmy. To jest czekolada i mięta. Bardzo ładny zapach. One wszystkie, wszystkie żele z tej firmy mają piękne zapachy, także warto, na pewno warto wypróbować. Ten był bardzo ładnie pachniał i też bardzo dobrze się pienił. No a z myciem, no to jak żel pod prysznic. Od po prostu. Kolejna rzecz, również żel pod prysznic z Isany. To jest wersja kokosowa. Spodobał mi się bardzo jego zapach i pomyślałam, że go wypróbuję. Mm, nie był zły, aczkolwiek, no wiecie, dużo nie kosztował, bo coś około trzy pięćdziesiąt. Chciałam go po prostu wypróbować i wypróbowałam. Jak znajdę jeszcze jakiś ładnie pachnący, na pewno wypróbuję również. Ale żebym tak chciała bardzo do niego wracać, to no wiecie. Kolejnym żelem pod prysznic to jest żel F A, wersja jogurtowa.
Ten był całkiem niezły, dobrze się pienił, bardzo ładnie pachniał. I niestety chyba już nie ma ich w sprzedaży, aczkolwiek być może się mylę. Gdyby ktoś go widział, to dajcie znać, chętnie kupię sobie kolejny, bo nie był taki zły. I ostatni już żel pod prysznic, jaki tutaj u mnie się znalazł w zużytych produktach, to jest Palmolive Kashmir coś tam, coś tam, kremowy żel pod prysznic ogólnie, kaszmirowy. To też jest dosyć stary już chyba egzemplarz. Mam na myśli, że już nie sprzedawany. Moja siostra bardzo go lubi, ja niekoniecznie. Nie przypadł mi za bardzo do gustu. Aczkolwiek ładnie pachniał i na pewno wart jest wypróbowania, ale szału nie było. No i zostały już tylko dwa puste opakowania. I są to opakowania po masłach do ciała. Pierwsze masło do ciała z firmy Synergen i jest to masło do ciała kokosowe. Ech, więc tak, skusiłam się, bo pomyślałam, że będzie pięknie pachniał. Niestety okazało się, że e, nie pachniał zbyt ładnie. Skład też ma niezbyt fajny. No ale zużyć zużyłam. Dumna jestem z siebie, bo mam zawsze problem ze zużywaniem balsamów do ciała. Eee, zużyłam i nie polecam. Ale jak ktoś chce, to zawsze można wypróbować. Cena nie powala, bo to coś koło sześciu złotych, pięciu, coś takiego, także zawsze można, można spróbować. Może komuś przypadnie do gustu. Każdy z nas jest inny, wiadomo. E, I ostatni balsam, a właściwie masło do ciała, które tutaj posiadam, jest to z firmy Paloma. I jest to masło do ciała czekoladowe. Bardzo fajny produkt, bardzo fajnie nawilżał. Za tę cenę nawet mnie zatkało, bo byłam w lekkim szoku. Co prawda jest to takie powierzchniowe nawilżenie moim zdaniem, ale ogólnie daje radę. Jak za tę cenę naprawdę jestem w szoku. Także warto na pewno wypróbować. I to by było na tyle. To już wszystkie zużyte przeze mnie produkty. Mam nadzieję, że ten pierwszy filmik chociaż trochę przypadł Wam do gustu. Jeśli chcielibyście kolejne, to oczywiście wiadomo, co trzeba zrobić. Um, I dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!